Sheila. Hello, Rich. Witaj, Ridge. Ty za tym stoisz. Nie ruszaj się, bo będę musiała cię zabić. Durnie. Co wam mówiłam? Mieliście się trzymać planu. Gdzie doręczyciel? Nie żyje. Zabiliście go. Toro to zrobił. Zabiliście mojego brata? Brata? Co to za jedna... Anna, co tu robi? Przynosi nam jedzenie. Nie ma problemu. Wynoś się. Mogę wyjść? Tak. Powiesz słowo o tym, co tu widziałaś, a skończysz jak twój brat. Gdzie jest Toro? Nie wiem. Nie żyje. Wpadł do Paleniska. Wepchnąłeś go. Ze mną chętnie zrobiłbyś to samo. Musi być jakaś wskazówka, coś w rozmowie telefonicznej, cokolwiek. Ludzie z ambasady go szukają. To nie wystarczy. Załatwiam złoto. Dam draniom pieniądze i odzyskamy Ridge'a. Może zażądają więcej. Może mają Nika. Charlie czeka. Jak się czegoś dowiem, dam znać. Nie chcę tu siedzieć. Nick poszedł za bojem hotelowym i boj zginął. Może złapali Nika? Nie traćmy czasu, tylko bez paniki. Weź się w garść. Pozwól mi działać. Muszę coś zrobić. Pracowałeś tu? Wtedy to był bar, a teraz popatrz, jaka scena robi wrażenie. Właściciel liczy na znaną klientelę, na producentów filmowych, szuka gwiazdy. Wyobrażasz to sobie? Cztery, pięć występów w tygodniu. Chce mnie zatrudnić. Wyobraź to sobie. Gazną światła. Panie i panowie, Macy Alexander. Jak to brzmi? Chcę występować w Los Angeles. Łączyć karierę piosenkarki z prowadzeniem domu. Niech wcytuj się. Zapytam właściciela, ile chce zapłacić. Spotkamy się z nim? Powinien tu być. Przepraszam, gdzie jest właściciel? Eu Moda na sukces, odcinek 3925. Znowu ty. Jak Ci się podoba klub? To jakiś kantus podprowadza nas. Nieprawda. Od lat opowiadasz o mnie niestworzone historie. I nagle chcesz robić ze mną interesy? Zrobię wszystko, byleby ta pani tu śpiewała. Oscar Marone, witam. Zostaw ją. Jesteś spokrewniony z Massimem Marone? <grymne> tak, jakby. Coraz lepiej. Wychodzimy. Dlaczego? To przekręt. Uczciwa oferta. To mój kumpel z Vegas. Oz. Prowadził kasyno Sprzedałem je Zaczynam od nowa w Los Angeles Nie wiem, w co grasz To nie jest gra, tylko biznes Widzę szansę na sukces, więc chowam urazy do kieszeni Tobie radzę zrobić to samo Nadal lubisz pieniądze? Możemy nieźle zarobić Chcesz zatrudnić Macy? To ma być rozrywka w hollywoodzkim stylu w starym stylu. W tym mieście jest mnóstwo barów z każdym rodzajem muzyki. Możesz się napić Martini z modelką, to żaden problem. Ale spróbuj znaleźć prawdziwą gwiazdę z klasą w dobrym stylu. Kiedyś to było możliwe, ale w latach 50. gwiazdy przeniosły się do Vegas, bo tam lepiej płacili. I tak jest do dziś. A raczej było. Chcesz przywrócić temu miastu rozrywkę w stylu Las Vegas. Tak jest. Powodzenia, nas to nie interesuje. Nienawidzisz mnie, uważasz za diabła. Życzysz mi śmierci. Powinnaś dostać karę śmierci. To by była ulga. To prawda? Nie wiesz co przeszłam. Ty zabiłaś moją żonę. Nie chciałam. To był wypadek. Przysięgli orzekli inaczej. Nie było ich tam. Widzieli tylko zdjęcia. Wiem, co zrobiłaś. Taylor i moim dzieciom. Zawsze będzie nas to prześladowało. Ciebie też powinno. Żyłam jak zwierzę, zamknięta w klatce, odarta ze wszystkiego bez nazwiska, rodziny, tożsamości bez szansy na odkupienie. Jestem nikim, mam tylko numer. Osadzona 63975. Ty jesteś wolny. Masz nową rodzinę. Jeśli nie chcesz jej stracić, zrobisz co ci każę. Przepraszam. Szukam tych mężczyzn. Przepraszam. Szukam swojego męża. Znaczy angielski, szukam kogoś.